Muszę powiedzieć, że dla mnie jest to niesamowita zachęta i potwierdzenie, że pewne decyzje, które zapadły 2, 3, 4 tygodnie temu, także w moim sercu, za sprawą Boga, Bóg nieustannie potwierdza i to przy różnych okazjach. I to jest kolejna taka sytuacja. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze raz oboje o to apelujemy. Słuchajcie ludzie, nie potraktujcie takich spotkań tylko na zasadzie no obejrzymy i może za miesiąc, ale kochani, pomyślcie naprawdę, czy nie możecie albo otworzyć własnego domu, albo jakiegoś schowka, gdzie może jest za dużo śmieci, wyrzućcie, wstawcie mały stół, kilka chociaż krzeseł i zapraszajcie ludzi.
Tak.
Rozmawiajcie na temat Boga. Nie bójcie się tego, że jakiś tam ksiądz na was nakrzyczy, a niech sobie krzyczą. Jak to się mówi w reklamie? Nieważne jak mówią, i dobrze i źle, byleby mówili. To wszystko też pozwala ludziom dowiedzieć się, że gdzieś tam w konkretnym miejscu ludzie zbierają się i szukają Boga. I bardzo dobrze. Niech na wszystkich ambonach katolickich w kraju powiedzą, że tu w Bielsku, w Czechowicach, we wszystkich tych miejscach, gdzie pracujemy, że no ci straszni ludzie się zbierają. Bardzo dobrze. Niech mówią, ludzie przyjdą i przekonają się, że to wcale nie jest tak, jak mówią, ale spotkają Jezusa. I o to tak naprawdę chodzi.
Ale przepraszam,